Koordynator wyprowadza pacjenta z gabinetu. Pacjent podąża za koordynatorem do śluzy numer 2. Pacjent ponownie, bo przeszedł przez klinikę, ponownie jest opryskany. Przezorny zawsze ubezpieczony. To wrażenie, jak się chłodno robi, dzięki temu spryskiwaniu jest naprawdę przyjemne. Pacjent sam się rozbiera, my mu nie pomagamy. Ściągnięcie rękawiczek profesjonalne, spryskanie dłoni. Pacjent wychodzi drugim wyjściem śluzy, nie tym, którym wszedł. Koordynator otwiera szlaban i pacjent wyjeżdża własnym autem. Teraz lekarz. Kombinezon również jest spryskany po wyjściu z kliniki. Tył, przód, góra, boki. Następnie ręce. Mamy dwie pary rękawiczek na sobie. Ściągamy kombinezon, rozrywając taśmę z przodu. Dotykamy tylko zewnętrznych części kombinezonu. Zsuwamy z ubrania delikatnie, powoli, żeby nie trząść. Po prawej stronie widzicie Państwo czarne, może czerwone kubły do spalarni. One się zamykają i już później nie można tej pokrywki podnieść. I w takich kubłach wyrzucaliśmy przez ostatni czas wszystkie śmieci z kliniki. Natomiast już dzisiaj wiemy, że nie musimy traktować aż tak mocno tych rzeczy za skażone. Mówię o publikacjach, które się pojawiły. Ściągamy gogle. Znowu spryskujemy ręce, bo na goglach mogło coś być. Powolutku maseczkę do kubła. Znowu pryskamy i maseczkę. Tak naprawdę w tej maseczce to możecie się udać do samochodu. To już jest wasza maseczka FFP3.
I ściągamy rękawiczki tak, by wewnętrzna strona była w środku. I do kubełka. I jeszcze raz ręce.